Siemanko. Wakacje już coraz bliżej i wiele z Was zastanawia się, jaki sprzęt kupić do nagrywania, aby w jak najlepszy sposób uchwycić chwilę ze znajomymi bądź rodziną. W tym filmie skupię się na czterech produktach, które mieszczą się w budżecie do 2000 zł i dają ogrom frajdy z nagrywania oraz robienia zdjęć. Będzie też propozycja za niewiele więcej niż 2000 zł, ale o tym później. Na końcu też powiem o mojej rekomendacji odnośnie danego sprzętu. Zaczynamy! Skoro poruszam temat wakacji, to wspomnę też o partnerze tego odcinka, którym jest firma zen. W zen ogarniecie konto wielowalutowe z fizyczną bądź wirtualną kartą Mastercard. Jest to super opcja, jeśli na przykład planujecie wyjazd za granicę, ponieważ zen oferuje wymianę walut bez wysokich opłat, jak w tradycyjnych bankach. Dodatkowo wymiana jest banalnie prosta i mega szybka. Z firmą zen macie też benefity, takie jak przedłużona gwarancja, ochrona zakupów albo natychmiastowy cashback. Z kodem RECOZEN macie 60 dni darmowej subskrypcji konta zen, nawet pakietu Platinum, więc nic nie ryzykujecie. Zachęcam Was do pobrania aplikacji i sprawdzenia oferty zen. Wszystkie linki jak zawsze zostawiam w opisie do tego filmu. Tak jak już wspomniałem wcześniej, skupiam się dzisiaj na czterech produktach do 2000 zł. Pierwszym produktem jest GoPro Hero 10. Obecnie można ją dostać za 2000 zł, ale znalazłem też ofertę na Amazonie, gdzie dopłacając około 83 zł możecie dorwać nową jedenastkę. Kolejny sprzęt z zestawienia to GoPro Hero 11 Black Mini i ją możecie nową dorwać za 1500 zł. Trzecim sprzętem jest dron DJI Mini 2 SE. Tutaj nowy egzemplarz w podstawowej wersji kupicie za 1700 zł i ostatnim sprzętem jest DJI Mini 2. Tego drona w wersji Fly More Combo, czyli z dodatkowymi bateriami, torbą, śmigłami, możecie znaleźć do 2000 zł na popularnych portalach aukcyjnych. Linki do wszystkich produktów, które udało mi się znaleźć w korzystnych cenach, zostawiam w opisie tego filmu. No i teraz, który sprzęt wybrać? W pierwszej kolejności powinniście zweryfikować swoje potrzeby. Czy potrzebujecie kamery sportowej, którą wykorzystacie w przeróżnych aktywnościach, od jazdy na rowerze, kąpieli w morzu czy basenie, poprzez narty, snowboard albo zwykłe spacerowanie po mieście? A może wolicie drona, którego nie użyjecie w każdych warunkach i nie wzbijecie się w powietrze w każdym miejscu, ale jeśli wzbijecie się w powietrze, to gwarantuję, że nagracie i zrobicie super zdjęcia. Zresztą nie oszukujmy się, nie każdy ma drona i nie każdy takie materiały wrzuci na swoje social media. Kamery sportowe są ekstra.
GoPro Hero 10, ja tu akurat mam dziewiątkę, ale GoPro Hero 10 czy 11 Mini nagrywa świetne filmy w jakości 5,3K nawet do 60 klatek na sekundę. GoPro 11 Mini nie ma co prawda opcji zdjęć, bo nie ma dużego wyświetlacza, ma tylko mały poglądowy i nie ma dużego jak więksi bracia, ale z nagrań w rozdzielczości 5,3K wytniecie super prawie 25-megapikselowe zdjęcia. Z GoPro Hero 10 takie pojedyncze klatki będą miały rozdzielczość prawie 16 megapikseli. Do tego kamery mają możliwość robienia timelapsów, super zdjęć, nawet nocnych oraz mają świetną stabilizację. Kolejną opcją jest dron. I faktem jest, że trzeba nauczyć się latać, choć nie jest to wybitnie trudne. Dodatkowo nie zawsze możemy latać w danym miejscu, w którym się znajdujemy. Jednak tak niewielki dron jak Mini 2 może nagrywać filmy w rozdzielczości 4K do 30 klatek na sekundę, a dron DJI Mini 2 SE może nagrywać w rozdzielczości do 2,7K. Do tego zrobicie świetne zdjęcia bądź ujęcia panoramiczne. Zresztą o tych dronach niedawno nagrałem filmy i zachęcam do obejrzenia oraz szczegółowego poznania tych sprzętów. Wybór na pewno jest trudny, ale jest jeszcze jedna opcja, która poniekąd łączy te dwa rozwiązania, czyli kamerę sportową oraz drona. Mowa tu o kamerze 360. Ja używam Insta360 One RS i jest to kamera, która łączy w sobie i zwykłego action cama oraz kamerę 360. W zależności, czy w danym momencie potrzebuję zwykłej kamery sportowej, czy kamery 360, wystarczy, że podepnę odpowiedni moduł i taką kamerę, jaką chcę, uzyskuję. Dzięki tej kamerce i modułowi 360 stopni oraz długiemu kijkowi możemy uzyskać imitację ujęć z drona nawet w miejscach, gdzie latanie tym dronem jest surowo zabronione. Największym minusem tego rozwiązania jest cena i obecnie przekracza ona 2000 zł. Jak widzicie, wybór jest trudny i najlepiej jest mieć ze sobą dwa sprzęty. I kamerę GoPro, i drona. Jeśli jednak trzeba ograniczyć się do jednego sprzętu, to mój wybór pada na drona. Dlaczego? Część podobnych ujęć uzyskamy telefonem komórkowym. Nie będą to takie nagrania oczywiście jak z GoPro i nie wrzucimy śmiało telefonu do wody, ale jako pamiątka z wakacji będą wystarczające. Natomiast ujęć z drona nie można podrobić w żaden inny sposób. Są wyjątkowe i unikalne. Ja osobiście polecam kupować drona w wersji Fly More Combo, bo mamy dodatkowe baterie, torbę i więcej akcesoriów niż w wersji podstawowej. Zresztą mówiłem już o tym w poprzednich filmach. Jeśli macie dodatkowe pytania, to jak zawsze piszcie je na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.